Witam. Po raz kolejny Pen Show odbędzie się w tym roku w budynku Uniwersytetu Śląskiego Wydziału Teologicznego. W tym roku mamy troszkę więcej wystawców niż w zeszłym roku, a naszymi partnerami są firma Kaweco i P B S Connect Polska, dystrybutor produktów Moleskine i Karandasz. Dla tych, którzy nie wiedzą, gdzie to jest, mapka jak dotrzeć na Pen Show z dworca, z dworca autobusowego i oczywiście kolejowego. Natomiast którzy znają Katowice, na czerwono zaznaczone jest po lewej górnej stronie, że tu ten przejazd pod mostem jest nieczynny, tylko ten z prawej. W tym roku mamy no, trzech wystawców więcej niż w zeszłym, także właściwie jest komplet, nie ma już miejsc na inne stoiska. Jest kilka nowych stoisk w tym roku, no i większość to stali bywalcy, że tak powiem, na Pen Show. Jak co roku, od zeszłego roku cena wstępu się nie zmieniła. W sobotę mamy od jedenastej otwarte dla publiczności do siedemnastej, w niedzielę troszkę krócej. Będzie w tym roku nowa edycja Liquid Words, atramentu na tegoroczne Pen Show, tylko do zakupu w kasie Pen Show. Natomiast razem z Pen Show odbywa się festiwal kaligrafii, także jak co roku. Więcej informacji na stronie Festiwalu Kaligrafii. A więc jeszcze raz zapraszam najbliższy weekend do Katowic na Pen Show.